Moi je l'ai vu, mais c'est la vie. Il m'a pas connu, je n'ai pas cru. Hier je rêvais qu'il m'a touché. Avant hier, il a dansé avec moi. En mes rêves, en mes rêves, en mes rêves, en mes rêves. Joli garçon, aime-moi, ne dis pas au revoir. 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 Joli garçon, aime-moi, ne dis pas au revoir.
Cześć, witajcie. Yy, znajduję się dzisiaj u Mateusza. Yy, prasujemy sobie słomę. O, przepraszam, siano, pomyliło mi się. Yy, takim oto ładnym zestawem. Yy, John Deere sześćdziesiąt cztery trzydzieści z prasą. Mateusz, powiedz dokładnie.
John Deere sześćset dwadzieścia trzy Multicrop.
Yy, ciągnik u Mateusza w gospodarstwie.
Jest już ósmy rok, ma pięć tysięcy siedemset motogodzin. Jak na razie żadnych awarii, bardzo dobry. Skrzynia Power Shift, szesnaście biegów do przodu, szesnaście do tyłu, cztery półbiegi.
Yy, i szesnaście masz. Na ka-, szesnaście biegów i cztery półbiegi na każdym zakresie, nie?
Tak, nie, cztery biegi główne A, B, C, D i cztery półbiegi na każdym.
Aha. Yy, a prasa u niego jest dziewiąty rok, tak?
Tak, dziewiąty rok. Sprasowała już ponad czterdzieści tysięcy balotów, jak dotąd żadnych poważniejszych awarii. Jedynie jedna z, z, z własnej głupoty, ale to mniejsza z tym. No, baloty jak widać bardzo ładnie wychodzą.
Bardzo ładne.
Nawet palce nie wchodzą.
No.
Równiutkie, siatka, sznurek.
Co tam jeszcze można powiedzieć? Mateusz mówi, że seria sześćdziesiąt cztery yy, właśnie
trzydzieści. Ma bardzo fajny, mały silniczek ekonomiczny, cztery i pół litra z, z turbinką. sto dwadzieścia koni. Fajny, duży dosyć skręt, krótki ciągnik. Co tam jeszcze?
ogólnie właśnie dosyć fajne ciągniczki, nawet do tura. No, prasa też niczego sobie. Fajne, duże, szerokie balony ma. Co tam wam więcej powiedzieć? Mateusz ma też yy, drugiego John Deere'a pięć tysięcy sto M.
Tak, z ładowaczem czołowym.
Też yy, właśnie obydwa ciągniki zakupił yy, razem.
W dwa tysiące jedenastym roku.
No i jak na razie tam to odpukać, nic się tam nie dzieje, żadnych tam poważnych awarii nie było. No wiadomo, tam jakaś się od czasu do czasu, tak.
Się przytrafia to jakiś czujnik czy coś, to ale to wiadomo.
To tam, jak można powiedzieć, już takie,
Kosmetyczne rzeczy.
tak jest. No i co tam, dzisiaj sprasowaliśmy,
E, ponad sto trzydzieści balotów, bo jeszcze na słudze robiłem dzisiaj.
no tam właśnie Grabi Ferdek dwa pięć pięć
Weź. Też również z, moje, z, z mojego gospodarstwa można powiedzieć.
i jeszcze Mateusz ma jednego, jeszcze jeden ciągnik, bo ma ich cztery, Zetora siedemdziesiąt siedem czterdzieści pięć. Ogólnie znajdujemy się tutaj blisko granicy rosyjskiej.
Z naszymi sąsiadami.
Tak. Tak w linii prostej gdzieś około trzy kilometry.
No teraz trzy.
No. Yy... Znajduje się z nami dzisiaj też Oliwia.
Hej.
Będzie teraz prasowała. Mateusz dzisiaj trochę ją poduczył, wytłumaczył, o co chodzi.
Co biega?
Tak. No dobra. Będziemy zaczynać. Coś się ponagrywa. Może dosyć fajny, ciekawy vlog wyjdzie.
Mhm. Nie w tę stronę. Kręć, kręć, dobrze jest. Nie, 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 nie. O tak, o, tak, tak.
No.
Podjeżdżaj teraz pod tamten wałeczek.
No, ogólnie dzisiaj jeszcze tutaj trochę sprasujemy właśnie. I Mateusz mówi, że jeszcze uda nam się owinąć trochę. Bo Mateusz...
Nie trochę, tylko wszystko.
A, no, mówisz szybko idzie?
Szybko.
No, Mateusz ma y, owijarkę Sipmę Maję samozaładowczą. Y, ty masz, y, że ona ładuje te baloty.
Z załadunkiem czołowym.
Tak, tak, o właśnie, to, tego mi brakowało słowa, z załadunkiem czołowym. No.
Z sterownikiem automatycznym, który właśnie znajduje się przyklejony do szyby. Również znajduje się komputer od prasy, a dokładniej to sterownik.
No. Co tam jeszcze wam powiedzieć tutaj ciekawego? Eee, Mateusz tutaj prasuje z prędkością. Teraz akurat, gdzieś akurat pięć na godzinę, ale tak jak tam byliśmy po prawo na tym polu, no to tam już były po prostu mniejsze te pokosy, wałki.
I mniej dziur, mniej dziur było.
Tak, to tam już można było trochę więcej pojechać, tak około osiem dziewięć na godzinę.
Tak.
A tutaj już są trochę większe wałki, trochę większe dziury.
Prowadzi baba.
Niestety, ko niestety kochane dziki nie dają spokoju.
No, nie baba, tylko kobieta. Yy, no i właśnie, tak, tak.
Tam
Jak możecie zauważyć, u nas na Warmii, nie wiem jak tam właśnie u was w innych województwach, czy też jest tak dużo y, tych bagienek.
Górek.
Tak, górek, bo u nas jest właśnie, ten teren jest bardzo zróżnicowany.
Bardzo górzysty. I ogólnie dużo lasów jest.
No. Lasów, jezior.
Ja.
Dość e, sporawe, dość sporo łubinu jest w tej trawie, ale to niestety nasze kochane programy ptaszki. Niestety nie pozwala program na przesianie trawy, dlatego taka słaba, słaba jakość tej trawy jest.
Oj, balot.
Mateusz ma ogólnie tak wszystkich hektarów sto sześćdziesiąt, yy, z czego właśnie yy, w większości to łąki, bo około stu,
Tak. sto trzydzieści hektarów.
a reszta, resztę ma właśnie zasianą kukurydzę. Yy, bo jako takiego swojego zboża nie ma, bo po prostu yy, no właśnie.
Nie ma tak, nie mam takiej potrzeby.
No właśnie, co tam jeszcze można powiedzieć ciekawego. Yy, rozpoczęły nam się wakacje. Dzięki temu jest więcej, więcej czasu, yy, no i na nagrywanie, na pracę.
Na, na odpoczynek.
No. Mateusz też ma właśnie dosyć sporo tych swoich krówek.
No, trochę jest.
Trzeba się troszkę napracować przy nich. I co tam wam jeszcze powiedzieć? No mamy dzisiaj
Yy, tak, ale musisz zawrócić i cofać potem.
mamy dzisiaj dwudziestego drugiego czerwca. To jest sobota. Mamy godzinę osiemnastą dwadzieścia.
Nie tą stronę. Starczy i podjeżdżaj.
Jak tam jakieś będziecie mieli pytania do Mateusza odnośnie sprzętu, czy nie wiem, właśnie jeśli byście coś chcieli wiedzieć, śmiało piszcie w komentarzach.
W komentarzach, czy też możecie mnie znaleźć na Mów Mi Rolnik w takiej grupce, sorry za reklamę, ale tam też jestem również moderatorem, więc łatwo mnie znaleźć.
Może... No i właśnie... Yy...
Oboje jesteśmy w moderacji, także.
No tak.
No, Oliwia też jest.
Póki co. Nie wiem.
Zawsze.
<laughs> Mm.
No i tak to leci. Zapomniałem wspomnieć, że to jest prasa walcowo-łańcuchowa, stałokomorowa. Jakiejś skomplikowanej technologii, że tak powiem, w niej nie ma, bo praktycznie wszystko jest mechaniczne. Właśnie to jest dobre, nie ma żadnych elektrozaworów. Wszystko ręcznie, noże, stół z nożami ręcznie się przełącza i później oto tą dźwignią się podnosi albo opuszcza.
Mateusz y, właśnie też ma y, trzy sprzęty z Pöttingera.
Tak.
Bardzo sobie też chwali. Y, z grabiarkę, przetrząsarkę i kosiarkę.
I kosiarkę mam e, ósmy rok i w tamtym sezonie, czyli po no ósmy sezon, po ósmym sezonie zaczę, zmieniłem dopiero dyski, a koszę rocznie około pięćset sześćset hektarów. Więc no bardzo solidne są dyski i ogólnie bardzo dokładnie.
Wykonanie.
Nie tak zwanego gównolitu, tylko z porządnego materiału. I też jak są równe pola, to nawet trzydzieści pięć na godzinę można kosić.
Y, to tam y, Mateusz mi potem prześle filmik, ma nagrany telefonem i za, zademonstrujemy to, jak y, właśnie można kosić.
Szybko można kosić.
Słuchaj, jak szybciej jedzie, to lepiej rozpierdala.
Jak właśnie są równe kawałki,
Nie tak jak w tym przypadku teraz, niestety.
bo tutaj to się nie przyspieszy, ale tam właśnie ma takie pole dwadzieścia hektarów, na którym bardzo szybko kosi, bo to jednak trzydzieści pięć na godzinę to już jest prędkość.
Mhm.
No i na przykład takie dziesięć hektarów w dwie i pół godziny chyba skosisz, co?
No, ile?
dziesięć hektarów.
No trzy, trzy i pół max.
Aha, no tak trzy i pół godzinki. No to i tak bardzo szybko, ja myślę. Kosiarka jest yy, trzy dwadzieścia metra
Tak. Brawo.
i przetrząsarka sześć albo siedem metrów.
Coś takiego, teraz nie pamiętam dokładnych wymiarów, bo rzadko kiedy też jej używam.
A właśnie, a zgrabiarka
cztery sześćdziesiąt ma szerokość roboczą cztery sześćdziesiąt jeden metra. E, bardzo ładnie grabi. Tutaj niestety na te pole nie można, że tak powiem, nią wjechać, bo strasznie krzywo, dziki poryły. Ale na równym polu to można grabić nawet piętnaście na godzinę i ładnie grabi, dograbia, nie zostawia nic. To jest z grabiarki to jest model czterysta sześćdziesiąt jeden N. Co tam jeszcze? Mm.
No i co? Właśnie jak możecie tutaj zauważyć na tym polu, yy, to może nas, yy, nie wiem na kogo, ale na przykład no mnie trochę by denerwowało, bo nie ma takich tutaj prostych kawałków, tylko dużo jest takiego nawracania.
Akurat na tym polu.
No. Ale tak jak właśnie proste pole, tym zestawem, jak Oliwia powiedziała, bardzo się przyjemnie pracuje.
Tamten kawałek? Nawet dla laika, także.
Jak widać, dziewczyna sobie radzi.
No właśnie, ocencie, ocen-, ocencie w komentarzach, możecie napisać, czy dobrze, czy źle. <laughs> Ale myślę, że każdy powie, że bardzo, bardzo dobrze sobie radzi. Wiadomo też, że dla dziewczyny trzeba dać, niech się uczy.
W przyszłości może sama będzie coś robić.
Nie tylko samemu. Nie tylko samemu.
Kwestia czasu.
Dokładnie.
Czasu.
Tak.
<laughs> Czasu.
No. No dobra, na razie kończymy. Najwyżej jeszcze przy owijaniu coś dogramy i dosyć fajny vlog wyjdzie, także do potem. Dobra, także jesteśmy tutaj po przerwie. Takiej małej, trochę może większej, ale tak.
No, jest około dwudziestej, tak? No.
No i owijamy sobie z Mateuszem baloty. Już owinęliśmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. szesnaście balotów owinięte. W niedługim czasie, jakieś tam, nie wiem, około pół godziny.
No, coś takiego.
Z małymi przerwami. Jak widzicie, no to jest, można powiedzieć, no nowa jeszcze owijarka, bo co tam, jak Mateusz powiedział, pierwszy sezon, no, no taki drugi.
No.
Teraz dopiero zaczęty. No jak widzicie, ten John Deere, <laughs> ten, ten sam dokładnie.
Ten sam.
Mateusz mówi, że nawet jakby chciał, to nawet mógłby trzydziestką sobie owijać, jakby miał
No.
tam za dużego zapotrzebowania mocy do...
Do tej owijarki nie trzeba.
Tak, nie trzeba. Tutaj ma folię, coś może o folii powiemy.
E, bardzo dobra folia, st-, e, stretch, e, stretch, e, ta akurat ma tysiąc sześćset pięćdziesiąt metrów, e, w podstawowej wersji ma półtora tysiąca metrów. E, z tej folii wychodzi trzydzieści osiem albo trzydzieści dziewięć balotów, z tej X L, a z tej zwykłej wychodzi trzydzieści pięć balotów.
No.
E, wracając, no niestety mam tylko jedną folię, że tak powiem, do wijania. Przydałaby się druga, by szybciej robota szła. E, jak mówiłem wcześniej, e, Automatyczne owijanie, czyli klikam sobie guziczek i wszystko całe.
No to zaraz wciągnie, do ciągnika siądziemy, to zademonstrujemy.
Dokładnie.
No dobra, idziemy chyba do ciągnika. Palimy maszynę i jedziemy. Naklejeczka musi być.
A jak?
<laughs> Promo musi być. Dobra. Pal machine, jedziemy. No i co tam jeszcze wam pokazać? O, tutaj zaraz zdejmę GoPro, pokażę wam. Yy...
Jak to wszystko się odbywa?
Tak jest. Tutaj jest komputer sterujący cały. Podjeżdżamy do balota. Zaraz wszystko zobaczycie, jak wszystko działa. Mamy balota. Teraz Mateusz, tutaj coś klikasz czy nie?
Nie, przed chwilą kliknąłem.
Aha. No i balot się owija. To jest też fajne tutaj w tym komputerze, yy, że może sobie kliknąć.
I zatrzymać proces w każdej chwili owijania.
Tak jest. Na przykład jak jest na górce i chce zjechać na dół albo coś w tym stylu, no to po prostu zatrzymuje i potem następnie może znowu ją włączyć i znowu się owija.
I podjeżdżam.
Mateusz owija szesnaście razy, tutaj możecie zobaczyć. szesnaście razy jest, no podstawowe chyba tak szesnaście razy jest.
Tak, optymalna ilość, więcej nie ma co.
Tak. Ile tam, Mateusz, mówiłeś, że balotów taką owiniesz nią?
Jeżeli jest dużo balotów na polu, no to tak w godzinę z sześćdziesiąt.
No, no to ja myślę, że bardzo szybko. Mateusz też ogólnie myśli, ma taki plan, możemy powiedzieć.
Żeby podczepić właśnie tą owijarkę z tyłu prasy i żeby od razu prasując owijać.
Tak. Jeśli ktoś ma właśnie taki patent zrobiony w swoich yy, ciągni-, właśnie, no tak, w swoim zestawie.
W swoim zestawie to bym prosił tam, żeby ktoś się skontaktował i pokazał co i jak jest wszystko zrobione.
Tak, Mateusz byłby bardzo wdzięczny, bo też yy, chce właśnie tak sobie zrobić, po prostu by prasował dłużej, ale za to już by miał wszystko na raz zrobione, by nie musiał wracać do domu po...
Owijarkę i z powrotem na pole.
Tak.
To od razu wszystko za jednym zamachem.
Tak, dokładnie.
No i bardzo szybko to się odbywa. Nawet może owijając podjechać pod balota,
O, tutaj rozerwało ramię, ale to nic nie szkodzi.
bo i tak owinie. No i dobra, no co tam wam więcej powiedzieć już. Jak chcecie więcej vlogów, filmików od Mateusza, no to tak jest.
Piszcie w komentarzach.
Zostawcie dużo łapek, subskrypcji. Dla Oliwii też napiszcie jakiś fajny komentarz i my się z wami żegnamy. Na razie, cześć.
Cześć.